Schudłam 29 kilo w ciągu 8, 10 miesięcy. 10 miesięcy. Zmieniłam swoje życie w ten sposób, że po prostu jem rzeczy zdrowe. Po prostu zdrowe rzeczy jem. Rozmiar mój się zmniejszył o 3 w dół. I jestem zadowolona z siebie. Nie ma rzeczy zakazanych, można jeść wszystko, można pić wszystko, tylko sobie trzeba to wszystko układać w głowie i po prostu rozważać, jeżeli na przykład impreza się szykuje na wieczór, no to wiadomo, że na przykład spokojne śniadanie, spokojny obiad, nie szaleć, tak, z jakimiś tam tłustymi rzeczami. Ale generalnie jem, odżywiam się zdrowo. No, ciacha są, bo ja twierdzę i będę tak zawsze twierdziła, jak kraść to biliony, więc jak jeść, to po prostu jem no, naprawdę mega fajne rzeczy, czyli na przykład jakiś tort węgierski, nie wiem, tiramisu, no takie naprawdę fajne rzeczy, fajne takie czekoladowe, ja lubię bardzo czekoladowe rzeczy. Alkohol? Jak najbardziej. No, u mnie w pracy dużo ludzi najpierw mnie obserwowało na początku, tak patrzyli na to sceptycznie i tak trochę, no nawet moi znajomi po prostu tak trochę się śmieli gdzieś tam w duchu, nie, że co ja robię, gdzie ja chodzę i tak dalej. Po czym po kilku miesiącach, no zaczęli przyglądać mi się w talerzu, co ja jem. Widzieli, że tego jest dużo, więc się mocno dziwili i w tej chwili parę osób no, jest mocno zainteresowanych. No i jest kilka osób, którym już to się udało. Także widzą, wierzą i idą do przodu. To nie jest dieta. To nie jest dieta, to jest po prostu inny sposób żywienia. Żałuję, że nie zrobiłam, że nie schudłam wcześniej przynajmniej 10 lat, bo mogłam to zrobić dużo wcześniej. A nie zrobiłam tego, mimo że jest to takie proste, no bo nie było klubu. <laughs> Więc jakby nie miałam jak to jakby pociągnąć w tym kierunku. I jeszcze jedna rzecz ważna do wszystkich, że można schudnąć naprawdę w każdym wieku. Mając lat 20 parę i mając lat 40 parę.